Kontrast Plus, Paweł Wanik, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj z nami na łączach wiceprezydent Radomia, pan Jerzy Zawodnik. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No, panie prezydencie, koronawirus nie odpuszcza. Widzimy to nawet przez pryzmat dzisiejszej rozmowy, którą toczymy w sposób zdalny. Dlatego chciałem się zapytać, czy i jak Radom jest przygotowany na tą drugą falę? I tu pytam choćby przez pryzmat sprzętu czy szpitali, bo tutaj zdaje się w jednej z radomskich rozgłośni zdążył już pan powiedzieć, że no jeżeli chodzi o łóżka, to ich zaczyna brakować.
Łóżek już brakuje, nie zaczyna brakować. Mówiąc wprost, zgodnie z decyzją wojewody Radomski Szpital Specjalistyczny miał obowiązek przygotować dwadzieścia sześć łóżek dla pacjentów zarażonych koronawirusem lub podejrzanych, w tym trzy łóżka respiratorowe. Ten oddział zakaźny, który przygotowaliśmy, on już jest pełny. Dodatkowo mogę powiedzieć, że na intensywnej terapii mamy sześciu pacjentów pod respiratorem i niestety także w innych oddziałach szpitalnych, do tego nieprzystosowanych, mamy także pojedyncze przypadki osób, które są hospitalizowane z koronawirusem. To pokazuje jasno, że te przewidywania rządu dotyczące, dotyczące rozwoju choroby absolutnie się nie sprawdziły i ten system, który dzisiaj jest, funkcjonuje w Polsce, trzeba jak najszybciej przemodelować, bo mam wrażenie, że pacjenci nie są zabezpieczeni w sposób należyty. Zacznijmy od samego początku, czyli od tego pierwszego kontaktu, gdzie zgodnie z zarządzeniem i tymi wytycznymi ministra zdrowia pacjent, który ma podejrzenie, uważa, że miał kontakt, że ma objawy, powinien zgłosić się do lekarza pierwszego kontaktu. No i tu się zaczynają schody, żeby dodzwonić się do jakiejkolwiek przychodni. Oczywiście są wyjątki przychodni, które normalnie funkcjonują, ale w większości przypadków z tych sygnałów, które ja otrzymuję, a nawet mam informację bezpośrednio od członków swoich rodzin, że dodzwonienie się do jakiegokolwiek przychodni podstawowej opieki zdrowotnej graniczy z cudem. Więc już mamy pierwszy problem. I oczywiście ten, ta druga rzecz, którą ja też mogę w ramach swojej pracy zdiagnozować, kwestia przekazywania pacjentów. Mieliśmy, mamy dwadzieścia sześć łóżek przygotowanych, ale też z tą wytyczną pacjentów takich trudnych, w ciężkim stanie mieliśmy przekazywać do szpitali jednoimiennych. Jesteśmy szpitalem specjalistycznym od ośmiu dni i przez osiem dni nie udało nam się przekazać jakiegokolwiek pacjenta do szpitala jednoimiennego. Odmawiają, mówią, że są przepełnione, że są niewydolne, że nie przyjmą tych pacjentów, więc ta informacja, no niestety mogę powiedzieć, jest przykra. A z drugiej strony też e, e, gdzieś z tyłu głowy wiemy, że e, ten okres grypy, który nas czeka, jeszcze się w ogóle nie rozpoczął. Dzisiaj są problemy i de facto informacje co rusz, że to w jakiejś szkole, w jakimś zakładzie pracy, w urzędzie czy w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej te przypadki zachorowań się zdarzają i obawiam się, że jak tak to będzie wszystko wyglądało dłużej, no to nie poradzimy sobie z tym zakażeniem. Nie mówię tylko tutaj o naszym mieście, ale ogólnie o Polsce, bo te obserwacje, które mamy my tutaj w Radomiu z Radomskiego Szpitala Specjalistycznego, które jakby nadzoruję, to jest tylko jeden z przykładów, których wiele słyszę od innych włodarzy miast, czy chociażby przeglądając internet mogę to stwierdzić.
No to tym bardziej zasadne wydaje się pytanie, które krąży generalnie od kilku lat, bo mamy generalnie dwa szpitale, no nie licząc oczywiście Krychnowic czy Radomskiego Centrum Onkologii, to jest Józefów i szpital przy Tochtermana. No i w obecnych czasach z zupełnie nowego, większego kalibru nabiera pytanie, czy nie należałoby pomyśleć o budowie trzeciego, pytania, trzeciego szpitala. To jest zresztą pytanie od naszego widza, pana Pawła, który pyta, czy w Radomiu powinien powstać jeszcze jeden szpital, czy miasto ma takie plany i gdzie takowy szpital mógłby powstać?
I to jest kwestia przede wszystkim zarządcza. Kwestia zarządcza, czyli ufundowania, bo budowa szpitala to jest inwestycja jak nie za kilkaset milionów, to jeszcze więcej, za miliard złotych. Żaden budżet miasta w Polsce nie udźwignie takiej inwestycji. Jeżeli jest takie wskazanie, no to i taka potrzeba, to jak najbardziej, ale powinna być to bezwzględnie inwestycja rządowa. Tym bardziej, że słyszymy, że rządzący, rządzący w Polsce chcą przedstawić szereg ustaw w inicjatywie jesiennej. Jedną z tych ustaw, o której się mówi, jest to ustawa o upaństwowieniu wszystkich szpitali samorządowych. Więc wtedy konkretnie szpital, który dzisiaj podlega pod prezydenta, przestałby być szpitalem samorządowym, a stałby się szpitalem państwowym. Oczywiście nie wiem, nie znam założeń tej ustawy, bo tylko widziałem takie zapowiedzi, ale jeżeli jest taki plan rządzących, to myślę, że kwestia jakby budowa nowych szpitali to także ich kwestia. Ale jeszcze chciałbym wrócić jedną rzecz do koronawirusa, bo faktycznie widzimy wzmożoną liczbę zakażeń, a jednocześnie gdzieś z tyłu głowy obawiamy się, że możemy wrócić do systemu, jaki był jeszcze niecały miesiąc temu, gdzie szpital na Tochtermana był szpitalem jednoimiennym. W naszej ocenie jest to zły pomysł, bo koronawirus jest bardzo groźny, ale groźne są także inne choroby I umieralność na te inne choroby jest dużo większa niż na koronawirusa. W Radomiu potrzebujemy dwóch dużych szpitali specjalistycznych. Więc wyjęcie jednego szpitala specjalistycznego i przemianowanie go na jednoimienny okazało się błędne, bo wtedy szpital na Józefowie wręcz był niewydolny, nie mógł przyjmować, nie był w stanie przyjmować wszystkich pacjentów. Więc jeżeli gdziekolwiek jest jakakolwiek pomysł na przemianowanie Radomskiego Szpitala Specjalistycznego na jednoimienny, to dobrze by było, żeby taki szpital przemianować, ale jakiś szpital wokoło Radoma, mały, który, który jeżeli wypadnie z systemu ogólnej opieki zdrowotnej, nie zaszkodzi opiece zdrowotnej na inne schorzenia niż koronawirus, bo faktycznie codziennie ludzie mają zawały, codziennie mają wylewy i ktoś tych pacjentów musi obsłużyć. I myślę, że to jest e, niezwykle ważne. I sama kwestia budowy nowego szpitala myślę, że jest bardzo, ale to bardzo odległa. Nie słyszałem jakichkolwiek e, takich pomysłów, czy ze strony marszałka województwa, e, czy ze strony e, partii rządzącej, ani tych polityków, tym bardziej, że mogę powiedzieć wprost, że przez ten okres ostatnich pięciu lat dofinansowanie, jeżeli chodzi o Radomskiego Szpitala z budżetu państwa, praktycznie <clears throat> było znikome. Jedyne pieniądze, jakie otrzymaliśmy, to bodajże czterysta tysięcy na oddział pediatryczny. To naprawdę jest bardzo, bardzo niewielka kwota w stosunku do tego, co szpital otrzymywał w latach poprzednich od ministerstwa.
No tak jak sobie powiedzieliśmy, już ustaliliśmy, budowa, ewentualna budowa nowego szpitala to perspektywa raczej w dalszej niż bliższej przyszłości. Z pewnością przyjdzie nam na to poczekać. Oby krócej przyszło nam poczekać na rozbudowę szpitalnego oddziału ratunkowego przy Szpitalu Miejskim, bo właśnie tego dotyczył jeden ze złożonych przez miasto wniosków, opiewający na dwadzieścia siedem milionów. Pieniądze miałyby pochodzić z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. I tutaj pytanie do pana mam takie. Jak pan ocenia szansę na pozyskanie tych środków i czy w przypadku, gdyby się nie udało, ta inwestycja będzie dalej realizowana, czy w związku z tym oznacza to jej wstrzymanie?
To jest inwestycja, którą musimy zrealizować wcześniej czy później. Jest to nakaz ustawowy. Ustawodawca wprowadził konkretne standardy co do, do, co do medycyny ratunkowej i funkcjonowania szpitalnych oddziałów ratunkowych. I przebudowa S O R-u to nie jest tylko kwestia Radomskiego Szpitala Specjalistycznego, ale także mogę powiedzieć, że na szpitalu na Józefowie także do takiej inwestycji się szykują. Oczywiście szpital na Józefowie ma tyle łatwiej, że ma bogatego właściciela, marszałka województwa, który de facto już wyasygnował kwotę, właśnie nie pamiętam, chyba od dwudziestu trzech milionów w wieloletniej prognozie na realizację tej inwestycji. My, jeżeli chodzi o Radomski Szpital Specjalistyczny, w tym momencie już jesteśmy po przetargu i w przetargu wyłoniliśmy firmę, która ma przygotować pełną dokumentację techniczną potrzebną do realizacji tej inwestycji.
De facto myślę, że około pół roku potrzebujemy, żeby tą dokumentację dostać. Kiedy ta dokumentacja będzie gotowa, będziemy mieli pełen, wszystkie dokumenty, żeby móc rozpocząć tę inwestycję, ale faktycznie, żeby ją zrealizować, potrzebne będą pieniądze. Pieniądze, wiemy, że budżet miasta nie jest z gumy. Potrzebne są różnego rodzaju inwestycje. Oczywiście jako miasto bardzo dużo finansujemy realizację inwestycji w szpitalu, bo chociażby inwestycja, która w tym momencie się kończy, pawilon gineko-, nowe centrum rehabilitacji w starym pawilonie ginekologiczno-położniczym, to sama inwestycja budowlana to jest czterdzieści pięć milionów złotych, a dodatkowe wyposażenie cztery i pół miliona, które mamy realizować w przyszłym roku. Zresztą w tamtym roku na inwestycje w szpitalu przeznaczyliśmy ponad trzydzieści milionów złotych, więc pokazujemy, że miasto jak najbardziej chce inwestować w szpital, że zdrowie i życie mieszkańców jest bardzo ważne. Remontujemy, praktycznie już wyremontowaliśmy wszystkie poradnie specjalistyczne i permanentnie jakieś inwestycje realizujemy. S O R też musi być wybudowany i bardzo liczymy, że w ramach właśnie tego Funduszu Inwestycji Samorządowych otrzymamy te pieniądze, tym bardziej, że jest to wymagane przepisami prawa. Nie ukrywam, że także liczymy na to, że dostaniemy pieniądze na przebudowę wiaduktu na ulicy Żeromskiego, który jest niezwykle potrzebny, bo tam ma być przystanek kolejowy, tam ma być przystanek autobusowy dla autobusów, które będą obsługiwać w przyszłości radomskie lotnisko. Więc te dwie inwestycje, jedna wyceniona na siedemdziesiąt pięć milionów dofinansowanie, oczywiście mówimy o dofinansowaniu, druga na dwadzieścia siedem milionów. Liczymy, że dostaniemy te pieniądze, że Radom może liczyć na przychylność partii rządzącej i że tak jak nam obiecywano w kampaniach wyborczych i na różnego rodzaju wiecach, faktycznie Radom będzie mógł realizować duże inwestycje z pomocą budżetu państwa, bo faktycznie to miasto zasługuje, tym bardziej, że gdzieś ktoś mówi, że w przyszłości ma być to stolica województwa, a skoro stolica województwa, no, no to zasługuje na duże dofinansowanie z budżetu centralnego i faktycznie liczymy, że na obie inwestycje otrzymamy dofinansowanie.
No to jak już jesteśmy przy przystankach kolejowych, to mam tutaj również pytanie od pani Anny, które brzmi, czy, a jeśli tak, to jak miasto lobuje na rzecz powstania przystanku kolejowego Radom Południe z kolei?
Ym, ym, oczywiście raz w miesiącu, oczywiście dzisiaj mamy sytuację covidowską, więc te spotkania aż tak często się nie odbywają, ale w zeszłym miesiącu było spotkanie w ministerstwie dotyczące właśnie kwestii, kwestii lotniskowej i w tych, przy tych kwestiach rozmawiamy w ministerstwie na temat różnych inwestycji wokoło, czy mówimy tutaj o S siedem, czy S dwanaście, które są bardzo ważne dla lotniska, ale także ten przystanek kolejowy na południu też jest niezwykle ważny. My jako miasto bezwzględnie opiniujemy pozytywnie tą decyzję, a jednocześnie wokół już planujemy innego rodzaju inwestycje, chociażby parkingi, gdzie mieszkańcy nie tylko Radomia, ale tych gmin wokoło naszego miasta, jeżeli będą chcieli skorzystać z transportu kolejowego, czy to do lotniska, czy dojechać do Warszawy, będą w pobliżu mogli zostawiać swoje samochody, żeby przesiąść się właśnie do tego transportu szynowego, który jest o wiele bardziej ekologiczny i zdrowy. Więc jak najbardziej lobbujemy za tym pomysłem. Wszystkie nasze, wszystkie pytania e, opiniujemy pozytywnie, zarówno Miejska Pracownia Urbanistyczna, jak i e, Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji e, pozytywnie lobbuje i wszystkie opinie, e, we wszystkich opiniach wskazujemy, że jak największą zasadność realizacji tej inwestycji.
Mówiliśmy sobie już o ochronie zdrowia, to może teraz przejdźmy do ochrony środowiska. dziesięć ton elektroodpadów wylądowało w specjalnych kontenerach, które są w Radomiu od trzech miesięcy. Na chwilę obecną jest ich dwadzieścia. No i to rozwiązanie ewidentnie się sprawdza. Stąd, a to gdzie one się znajdują, można sobie sprawdzić na mapie. No i stąd pytanie, czy w związku z tym możemy się spodziewać kolejnych tego typu pojemników.
Ten projekt jest jakby współfinansowany, finansowany przez firmę zewnętrzną, która w ramach umowy z miastem bezpłatnie wystawiła te kontenery w celu jakby odbioru, zbioru tych elektrośmieci. I to ona zaproponowała taką ilość. Oczywiście będziemy sugerować, że jeżeli mają taką potrzebę, chęć i chcą to rozwijać, my jak najbardziej będziemy, będziemy pomagać w tym, żeby ten projekt się rozwijał, ale jednocześnie mogę powiedzieć, że miasto za te kontenery, za obsługę tych kontenerów nie ponosi żadnych kosztów, więc jest to nasz <clears throat> taki dodatkowy, dodatkowy, dodatkowa wartość. Więc jeżeli firma będzie gotowa do postawienia dodatkowych kontenerów, że będzie widziała w tym swój także zysk, my jak najbardziej wskażemy dodatkowe, <clears throat> przepraszam, dodatkowe lokalizacje i, i ten projekt będziemy rozwijać.
A jakie jeszcze działania miasto podejmuje, czy też zamierza w przyszłości podjąć, jeżeli chodzi o kwestię dbałości o środowisko? No bo tutaj choćby tak szybciutko z pamięci można wymienić elektryczne autobusy, prawda? No teraz są te kontenery na specjalne odpady. Co jeszcze?
No bezwzględnie myślę, że transport niskoemisyjny jest najważniejszą kwestią, <clears throat> bo już mamy dziesięć autobusów, mamy kolejną podpisaną umowę na kolejne dziewięć i de facto z tymi dziewiętnastoma autobusami, dodatkowo, dodatkowo wskazując także te autobusy, które są, jeżdżą na gaz, pokazuje, że jesteśmy liderem w mia- z miast polskich, jeżeli chodzi o ten transport niskoemisyjny. Budujemy ścieżki rowerowe i wszystkiego rodzaju udogodnienia są realizowane. Oczywiście to także kontrola, kontrola tego, co jest realizowane, co jest spalone w piecach w naszym mieście. Dzisiaj jeszcze mamy piękną pogodę, więc tego nie widać, ale od wczoraj już Straż Miejska znowu kontroluje dronem to, co jest spalane w radomskich piecach, bo kontrola musi być wzmożona. A z drugiej strony inwestycja, inwestycja w przyrodę. W ramach ostatniej kadencji zostało zrewitalizowanych kilka radomskich parków, a powstały także nowe, chociażby taki jak na południu i to chcemy realizować. Realizujemy projekt LIFE, adaptacji do zmian klimatu. Chcemy pokazywać radomianom tą piękną, zieloną, błękitną radomską przyrodę, a jednocześnie <clears throat> realizujemy inwestycje, które wspomagają te inwestycje, chociażby bulwary, które dochodzą do rzeki Mlecznej, gdzie jest realizowana meandryzacja tej rzeki, żeby mieszkańcy mieli świadomość tej pięknej radomskiej przyrody i, mieli, i, i cieszyli się z tego, że ciekawe gatunki ptaków czy bobry mieszkają w naszym mieście i bardzo, bardzo dobrze się tutaj czują.
To pozostając przy transporcie, a wracając do lotniska, pan Adam pyta, czy popiera pan koncepcję Prawa i Sprawiedliwości dotyczącą budowy lotniska w Radomiu?
Oczywiście lotnisko jest bardzo ważną inwestycją dla naszego miasta i wszyscy liczymy, że to lotnisko nie tylko zostanie wybudowane, ale faktycznie będzie takim czynnikiem wzrostu dla naszego miasta, że nie będzie to tylko, że tak powiem, martwa inwestycja, ale oprócz tego, biorąc pod uwagę, że to właśnie P P L realizuje tę inwestycję, że także ich decyzją na tym lotnisku faktycznie będą lotowa- lądować samoloty z pasażerami. Ci e, turyści, którzy tylko przyjazdem, a może na dłużej zostaną w naszym mieście, będą zostawiać tu swoje pieniądze, a jednocześnie infrastruktura, zarówno turystyczna, jak i gospodarcza, będzie się dzięki temu rozwijać i trzeba mocno myśleć o tej inwestycji, myśleć w przód, co należy zrealizować. Dlatego chociażby w tym momencie kończymy inwestycję przebudowy Wojska Polskiego, gdzie będzie o wiele Będzie o wiele łatwiej dojechać do lotniska, ale z drugiej strony także walczymy o jak najbliższy przebieg planowanej drogi S dwanaście, żeby faktycznie z drogi ekspresowej łatwo i szybko dojechać do lotniska. Dlatego walczymy o przebudowę starego szlaku S Krajowej Siódemki, bo mamy świadomość, że nie obwodnicą, która dzisiaj, że tak powiem, omija Radom, ale właśnie tą starą siódemką od strony Warszawy będą dojeżdżać pasażerowie do radomskiego lotniska. To także przebudowa wiaduktu na Żeromskiego. To widać, że prezydent bardzo poważnie myśli o rozwoju radomskiego lotniska i tworzy dodatkową infrastrukturę, która pomoże pasażerom jak najszybciej dojechać, a dzięki temu ten przyjazd będzie lepszy, ciekawszy, miasto będzie postrzegane jako to, które robi wszystko, żeby podróżnym, którzy korzystają z lotniska, dojechać do niego było jak najszybciej, jak najlepiej.
No właśnie, na pewno to jest system naczyń połączonych, tak moglibyśmy powiedzieć. Przede wszystkim wybija się tutaj transport, o czym pan prezydent powiedział, ale też, żeby tych pasażerów w Radomiu zatrzymać, trzeba by im coś zaprezentować. No taką sferą chociażby może być kultura. I tutaj mam do pana pytanie, chociaż jest to również zapytanie od administratora strony Murem za Radomiem. Otóż w naszym programie jakiś czas temu pan Jarosław Kowalik mówił, że teraz w sprawie odbudowy Zamku Królewskiego w Radomiu pałeczka leży po stronie miasta. No i tutaj właśnie jest pytanie, czy i co miasto w tej kwestii robi, żeby stać się gospodarzem, właścicielem tego obiektu lub przekazać go muzeum, żeby kwestia odbudowy mogła ruszyć z miejsca.
Mówimy tutaj o odbudowie. O odbudowie, czyli mówimy o czymś, czego dzisiaj w Radomiu nie ma. Jedyną pozostałością, pozostałością po, po dawnym zamku jest dzisiaj ta część, w której mieści się plebania kościoła pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela przy rynku, więc mówimy tutaj o jakiejś odbudowie czegoś, co de facto na żadnych planach, mapach nie pozostało. Nawet dokładnie nie wiemy, jak ten zamek wyglądał. Ale jedno, odbudowa to jest jedno, ale ja nie chciałbym się skupiać na, w tym konkretnym przypadku na budowie infrastruktury, tylko faktycznie pokazaniem, co ta budowa ma wnieść dodatkowego do przestrzeni kulturalnej naszego miasta. Bo jeżeli ja słyszę, że w tej konkretnej odbudowanym e, zamku, oczywiście mówimy o jakimś jednym skrzydle, ma powstać kolejne muzeum, jakieś szlacheckie, już nie pamiętam dokładnie, no to pytanie, czy to jest inicjatywa, która do tego miasta ściągnie turystów i która spowoduje, że ta oferta kulturalna w naszym mieście znacznie się polepszy. Myślę, że o wiele lepszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o, o mówimy, jeżeli mówimy o kwestiach kulturalnych, jest budowa Radomskiego Centrum Kultury, gdzie będzie mogła się rozwijać chociażby Radomska Orkiestra Kameralna, bo wszyscy gdzieś tam chcielibyśmy, żeby takie miasto jak Radom miało filharmonię, gdzie można by by robić naprawdę piękne koncerty, więc jeżeli mówimy o jakimkolwiek takim dodatkowym czynniku kulturalnym, mówmy o rzeczach, które faktycznie ściągną do Radomia dodatkowe inwestycje, dodatkowych turystów, a nie tylko będą pomnikiem dawnych czasów.
To skoro jesteśmy przy rzeczach, których nie ma, no to nie ma też stadionu Radomiaka. I tutaj chciałbym poprosić o pana komentarz do słów pana radnego Dariusza Wójcika, który powiedział, że no na chwilę obecną nie ma pieniędzy na dokończenie tego stadionu. Na ile realne rzeczywiście jest to zagrożenie?
Ja mam wrażenie, że <clears throat> często politycy, którzy wypowiadają się w mediach, a czy tym bardziej ci, którzy są w opozycji do prezydenta, mają takie powiedzenie, że czym lepiej, czym gorzej, tym lepiej. Dla nich oczywiście lepiej. Ja z optymizmem patrzę w przyszłość i mam nadzieję, że faktycznie ten stadion w najbliższym czasie się pojawi, bo jeżeli mówimy o konkretnej inwestycji, jaką jest Radomskie Centrum Sportu, to widzimy, że już hala jest praktycznie na ukończeniu. To jest pierwszy etap, a drugim etapem będzie, będzie realizacja stadionu. No niestety okazało się tak, że trafiliśmy na nierzetelnego wykonawcę i musieliśmy go, że tak powiem, odebrać mu tą budowę i ogłosić nowy przetarg. Ale takie rzeczy się zdarzają, chociażby ostatnio słyszymy, że G D A K rozwiązała umowę z wykonawcą ekspresowej siódemki. Inwestycje, na którym nam, radomianom, którzy dojeżdżają co jakiś czas albo często do pracy do Warszawy, bardzo zależy, żeby bez problemu ten odcinek przemierzyć. Więc e, oczywiście są pewne problemy, ale ja chciałbym być optymistą e, i, że tak powiem, e, nie wierzę tym wszystkim pesymistom, którzy źle życzą prezydentowi i źle życzą inwestycjom, które on realizuje.
No to ostatnie pytanie, panie prezydencie. Wspomniał pan o Warszawie, a zatem to zapytam się o to, o co pytam teraz każdego naszego gościa na sam koniec. Wydzielenie z Warszawy z województwa mazowieckiego. Tak? Nie? Dlaczego?
Ja już jakiś miesiąc temu, czy dwa miesiące temu w pana programie mówiłem, jak najbardziej jestem za tym, żeby Radom był stolicą województwa. I nieważne jakiego, czy to będzie województwo mazowieckie, staropolskie czy radomskie, Radom jako dwustutysięczne miasto naprawdę zasługuje na to, żeby być stolicą województwa i tak samo jak lotnisko będzie pewnego rodzaju czynnikiem rozwojowym, tak samo ulokowanie w Radomiu stolicy województwa wpłynie pozytywnie na rozwój tego miasta. Wszystkim życzę, żeby Radom był stolicą województwa i myślę, że powinniśmy wszyscy do tego dążyć, żeby to się jak najszybciej wydarzyło. No niestety mamy teraz e, informację, że projektu nikt nie widział, a już został włożony na półkę, że może za rok zostanie nam przedstawiony. Mam nadzieję, że jednak ten projekt e, e, tworzący stolicę województwa w Radomiu za chwilę się znajdzie i faktycznie będziemy mogli poważnie do niego podejść, zobaczyć, co jest tam napisane i merytorycznie się do niego odnieść.
I ja się do tych życzeń dołączam i przy okazji życzę zdrowia, dziękując za udział w dzisiejszej rozmowie.
Zdrowia wszystkim życzę.
Dziękuję serdecznie, panie wiceprezydencie.
Wszystkiego dobrego.
Moim i państwa gościem w dniu dzisiejszym był wiceprezydent Radomia, pan Jerzy Zawodnik. Panu dziękuję jeszcze raz, a państwu dziękuję za uwagę. To był Kontrast Plus Paweł Waniek. Kłaniam się nisko i oczywiście życzę miłego popołudnia i zapraszam na kolejne odcinki. Do widzenia.